Filip Wiszniewski dla portalu FightSport. Jest mi bardzo miło przedstawić narożnik Tomasza Majewskiego, Przemysław Włodkowski, witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Oraz nomen omen Przemysław Szczęsny, witam serdecznie.
Witam serdecznie, dobry wieczór.
Panowie, przede wszystkim z waszej perspektywy ten panel media treningu, jakie były założenia? Czy to raczej była kwestia pokazania mobilności pana Tomasza, czy kwestia zabawy?
To była kwestia zrobienia dobrego show.
Dobrego show, pobawić się, pokazać, co umiemy i na razie na tym skończymy.
Jak oceniacie tą formę, którą wniesie jutro na arenę Fame MMA 24 Tomasz Majewski, bo jednak w wieku 60 lat, ja mogę nie być obiektywny, ale uważam, że wielu chciałoby się ruszać tak jak on w tym wieku. Czy forma jego spełnia wasze oczekiwania?
No, to prawda. Z początku nie wyglądało to tak dobrze, przynajmniej jeśli chodzi o boks. No ale kopnięciem na media treningu myślę, że zrobił wrażenie nie na jednej osobie. Także no, jesteśmy zadowoleni. Forma jest coraz lepsza. No i mam nadzieję, że na walce będzie na plus. To wszystko wyjdzie i się pokaże, tak.
A kiedy redaktor Tomasz wszedł do was na salę, on pewne doświadczenie posiada, bo trenuje wiele lat, to też moje pytanie brzmi, ja powtórzę to pytanie z wywiadu, czy to była forma, mówiąc kolokwialnie, odgruzowania tych umiejętności, które on posiadał, czy jednak próba nauczenia czegoś nowego?
Nie robiliśmy nowych rzeczy. To był za krótki okres przygotowawczy, żeby robić nowe rzeczy dla Tomka. Zrobiliśmy to, co on już umiał i dopracowanie małych, niewielkich szczegółów, zrobienie formy i będzie dobrze.
Jak dzieliliście jednostki treningowe? Mówię tutaj stricte o technice oraz o motoryce. Na co położyliście największy nacisk?
No była to raczej technika, tarcze. My nie robiliśmy nowych rzeczy. Także tak to wyglądało.
Głównie skupiliśmy się na technice, ale też rozdzieliliśmy sobie to na dwa etapy. Jednego dnia robiliśmy interwały, drugiego dnia robiliśmy technikę. I uważamy, że Tomek na ten czas, gdzie mieliśmy około 2,5 tygodnia przygotowań, naprawdę dobrze to wychodzi i to dobrze wyszło.
Redaktor Tomasz wywodzi się w pewien sposób z Muay Thai, a boks to jest zupełnie inna dyscyplina. Czy wy w pewien sposób musieliście wyeliminować pewne naleciałości, jeśli chodzi o zaplecze pana Tomasza, które on stosuje w Muay Thai, a w boksie by za bardzo nie zadziałały?
Troszeczkę musieliśmy... Tomek zna się też na boksie, on nie jest tylko Muay Thaiowcem, nie ćwiczy tylko Muay Thai, też jest redaktorem, obserwuje MMA, obserwuje boks, robi Muay Thai, robił karate.
Musieliśmy mu powiedzieć mniej więcej, jak się ma ruszać i robiliśmy to po prostu na treningu. To, co robiliśmy, mi się wydaje, że pokażę jutro na walce.
Panowie, to będzie troszeczkę trudne pytanie, natomiast wy jako trenerzy zdecydowanie możecie się o tym wypowiedzieć. Artur Binkowski, zawodowy pięściarz, człowiek, który toczył ćwierćfinał na Igrzyskach Olimpijskich, zdaje się, że w 96 roku. Jeśli mielibyście przekonać widzów, mnie, redaktora, że Tomasz może wygrać ten pojedynek, to w jaki sposób moglibyście to zrobić?
No, kursy nie pokazują, znaczy pokazują to, co mówisz, czyli że raczej szala zwycięstwa jest bardziej na stronie Minkowskiego. No ale uważamy, że zrobił wielki progres od początku. No, w niedługim okresie przygotowawczym, ale ten boks zaczyna wyglądać coraz lepiej. Tomek zaczyna się ruszać coraz lepiej, uderzać, także no, uważam, że i tak to wszystko wyjdzie na walce. Tam to wszystko się, to co robiliśmy na treningach wyjdzie. Tyle.
Tomek, oprócz tego przygotowania fizycznego teraz, jakie zrobiliśmy i kondycyjnego, też opracowaliśmy dobrą strategię, uważam. I tą strategię zobaczycie jutro.
Panowie, to jeszcze krótko na koniec, bo ja będę się odnosił do tego arsenału kopnięć, który prezentuje Tomasz Majewski. Czy w waszej opinii jest jeszcze pole do zagospodarowania na poczet przyszłych walk w innych formułach niż tylko boks?
Oczywiście, no myślę, że te kopnięcia są no przegenialne, rozciągnięcie, no wszystko to było widać na media treningu, bo tam to pokazaliśmy. Także czy to kickboxing, czy MMA, no na pewno jest to lepsza formuła niż sam boks, tak?
Tak. Ogólnie cała walka wyglądałaby dużo bardziej dla nas na plus, jeżeli byśmy mogli chociaż kopać.
A widzicie jakiegoś rywala, z którym pan Tomasz mógłby się w przyszłości zmierzyć?
A nie, nie mam pojęcia, z kim mógł się teraz zmierzyć.
Myślę, że to jest pytanie do Tomka. Może on zna jakichś tam rywali dla siebie. Wiekowo myślę, że też by się przydało to dobrać w miarę dobrze.
Co, tyle. Panowie, jestem niezmiernie ciekawy, jaką formę jutro na arenę wniesie za sprawą was, waszych treningów Tomasz Majewski. Myślę, że wszystko się jutro okaże. Zobaczymy, czy wyjdą obaj z tego cało, bo wiek nie przemawia zarówno na korzyść jednego, ani drugiego. Także dziękuję za poświęcony czas i jutro zróbcie wszystko, aby redaktor Tomasz dał z siebie wszystko. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję i pozdrawiam.
Przepraszam, ja bym chciał jeszcze tylko dodać Tomek przez nokaut.